Co by było, gdyby prędkość w Arku zamiast razy 1 była razy 5? No pewnie gra by była trudna do przejścia i w ogóle niegrywalna. Także znajdujemy się już na The Island i pokażę wam, czy jest możliwe w ogóle zacząć z tak dużym przyspieszeniem. To nie jest przyspieszone w montażu. Zobaczcie, jak tutaj szybko biegam. Dosłownie podbiegam do drzewa i niszczę je całe. Wydaje mi się, że przetrwanie w ogóle czegoś takiego jest mega trudne, bo pamiętajcie, że nie tylko ja jestem szybki, a wszystko jest szybkie. Zobaczcie sobie teraz w prawy dolny róg, ile HP zdjęły mi te dwie mrówki, a stałem tam dosłownie sekundę. Muszę zebrać kamień na kill off. Na szczęście z moim super biegiem zajmie mi to dosłownie sekundę. O, jaki fajny raptor. Ciekawe, czy też się... A. Okej. Dobra, zapamiętać, muszę to wyciąć. O, także zobaczcie, teraz się magicznie tutaj zrespiłem. Tam leży jakiś worek z moimi rzeczami. Ewidentnie coś się zbagowało, także lecimy dalej. Skorzystam sobie z tego, że te dwa trajki zabiły mi tego raptorka. Oskurujmy kolegę. Trochę mnie martwi, gdzie raptor trzymał tą koszulkę. Zauważyłem tutaj taką jedną trudność, dlatego że jak na przykład kliknę sobie jedynkę, dwójkę albo jakiś inny klawisz, to niekoniecznie ta broń mi się wyjmie, ale spowodowane to jest pewnie dlatego, że tak szybko czas zapierdziela. Czas pokonać kolejnego raptora. Zobaczymy, czy tym razem mi się uda. Wcale to nie tak, że on napotkał mnie, a nie jego. Udało mi się go zbolować, ale nie byłem pewien, czy uda mi się go zabić, bo nie za bardzo miałem czym, więc postanowiłem uciekać. Myślicie, że raptor był ciężkim przeciwnikiem? Zobaczcie na trylobita. Jest małe, ma zbagowane hitboxy i tak szybko chodzi, że ja dosłownie nie mogę go trafić. Także macie tu jakąś 15-sekundową kompilację, jak próbuję zabić trylobita. W taki sposób skończyło się moje polowanie. Oraz ściąłem sobie jedno drzewko. Takich ciekawszych rzeczy to udało mi się jeszcze pokonać raptora. Ledwo bo ledwo, ale mi się udało. Tak sobie pomyślałem, czy nie oswoić sobie jakiegoś pterka. Ale szczerze, jest to tu prawie niemożliwe.
Przy okazji rozpaliłem sobie ognisko, bo pomyślałem, że upiekę sobie mięso, bo trochę głodny byłem. I teraz póki płonie ognisko, chciałbym Ci powiedzieć jedną informację. Nie jest to do końca pełnoprawny odcinek, dlatego że pełnoprawny odcinek pojawi się, gdy wbijecie próg, który był ustalony na początku odcinka. Gdzie tam normalnie przechodzę bossa i inne, ale oglądajcie ten odcinek do końca, bo trochę rzeczy się jeszcze podzieje. Tak, oto ja polujący z łukiem na trajka. Okazało się, że taki trajk jest tak szybki, że jest to niemożliwe trafienie go. Także sobie uciekałem i uciekałem i uciekałem i w sumie trajk uciekł ode mnie. Sadgę. Dla niektórych wydaje się, że na przykład taka Broodmother może być trudna normalnie, ale co się dzieje, jeżeli masz speed razy 5? No wtedy jest tak minimalnie trudniej. Standardowo skoczyłem sobie na tego grzybka, ale okazało się, że po prostu sama szybkość prawie nie pozwala mi tam chodzić. Więc tak jak widzicie, z szybkością może być olbrzymi problem, bo jednocześnie bardzo ona pomaga w niektórych rzeczach, na przykład w farmieniu, ale z drugiej strony bardzo, bardzo, bardzo przeszkadza. Pomyślcie sobie, że żadna normalna osoba nie podejmie się nawet takiego wyzwania. Dlatego ja się go podejmę. Także wbijcie próg, jaki był ustalony na początku odcinka i mam naprawdę wielką nadzieję, że zobaczymy się już na oryginalnym odcinku. A tak poza tym to jeszcze kliknij w te filmy na ekranie końcowym, bo warto.